PKT.pl. Z naszej strony polecamy.
Firma Budom Market powstała w 1992 roku w Poznaniu przy ulicy Składowej 5. Oferuje klientom detalicznym sprzedaż towarów związanych z budową, remontem i wyposażeniem domów i mieszkań. Obecnie można zakupić towary na powierzchni 3,5 tysiąca m2, między innymi w salonach drzwi, łazienek, płytek ceramicznych, w działach materiałów budowlanych, farb, narzędzi elektrycznym, instalacyjno-sanitarnym. Firma jest laureatem wielu nagród i wyróżnień, między innymi Gazele Biznesu w kategorii najbardziej dynamicznie rozwijające się firmy oraz pod względem jakości usług najlepsze w Polsce za obsługę i handel szerokim asortymentem artykułów budowlanych. Jest akcjonariuszem największej w Polsce sieci hurtowni, grupy Polskie Składy Budowlane. Zapraszamy.
www.pkt.pl. Wyspecjalizowana wyszukiwarka.